Jan Paweł II, błogosławiony papież, tłumacząc kiedyś młodzieży, w jaki sposób można poznać wielkość człowieka, powiedział, że najlepiej człowieka można ocenić po tym, czy jest człowiekiem sumienia, czy posiada ducha otwartego ku Bogu. Co to znaczy mieć ducha otwartego ku Bogu? Co to znaczy być człowiekiem sumienia? Tutaj na blogu słusznie napisało wielu z Was, że być człowiekiem sumienia, czy kierować się sumieniem, to znaczy wybierać w życiu to, co jest dobre, zgodne z 10 przykazaniami Bożymi, zgodnie z Bożym nauczaniem, a odrzucać to, co jest złe. Ale jak do tego podejść praktycznie? Gdzieś w sercu człowieka wpisane są różnego rodzaju pragnienia. Na przykład pragnienie zdrowia i piękna. Jeden z moich znajomych stosuje nie tylko w swoim życiu dietę, ale też dowiedziałem się, że co drugi dzień biega około 10 kilometrów dla zachowania zdrowia. Jego kondycja jest coraz lepsza. Inna ze znajomych to z kolei taka młoda dziewczyna. Mama zwraca jej uwagę, że codziennie przynajmniej półtorej godziny spędza w łazience przed lustrem, ale rzeczywiście potrafi o swój wygląd zadbać. Inny z moich znajomych, z kolei to już jest człowiek dorosły, prowadzi swoją firmę, ale ma taką zasadę, że nigdy nie ogląda żadnych filmów. Uważa, że to jest strata dla niego czasu. Natomiast każdą właściwie wolną chwilę spędza nad książką i zgłębia dziedzinę, w której jest najlepszy. Rzeczywiście wielu ludzi przychodzi do niego po radę, a też jego działania są bardzo mądre i odważne. Można tym ludziom zazdrościć. Można mówić, ale ten jest ładny, ale ta jest ładna, ale ten jest mądry, ale ten osiąga takie czy inne sukcesy. Ale tak naprawdę to jest kwestia tego rodzaju, że oni potrafili posłuchać Boga w swoim sumieniu i wybrać to, co doprowadza ich do osiągnięcia takich czy innych wartości. Jest takie stare powiedzenie, które mówi, że lepiej dać komuś wędkę niż rybę. Bo jeżeli ktoś jest głodny i dostanie rybę, to zje tą rybę i za chwilę będzie znowu głodny. Natomiast jeżeli dostanie wędkę i nauczy się nią łowić, to już nigdy nie będzie głodny, dopóki będą ryby dostępne, ponieważ będzie mógł zawsze sobie taką rybę złowić.
I to samo dotyczy posługiwania się sumieniem. Można komuś zazdrościć jakiejś konkretnej rzeczy, takiej umiejętności, takiego wyglądu czy takich osiągnięć. Ale jeżeli się nauczymy posługiwać swoim sumieniem, jeżeli będziemy mieli tego ducha otwartego ku Bogu i nasze wybory będą słuszne, to sami będziemy prowadzili dobre życie.